Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Dzisiaj troszeczkę się pochwalę. Otóż dostałam taki prezent w takim oto opakowaniu. Wydawało się, że tu niewiele jest, a w środku była karta podarunkowa z tej perfumerii, z perfumerii Douglas. A ponieważ w moim mieście nie ma tej perfumerii, więc to sobie tak leżało i leżało. W końcu kilka dni temu wybrałam się do miasta, do Nysy, gdzie ta perfumeria jest. No i myślałam sobie, że no może tam jest jakaś tam suma, powiedzmy X, a było 2 razy X, czyli dużo, dużo. No poprosiłam panią, bo to jest dla mnie nowość, nigdy nie korzystałam z takiej karty, żeby mi powiedziała, ile tam jest. No, żeby zaplanować zakupy, bo muszę sobie zakupy zrobić, ponieważ zbliża się, zacznie się 8. rok na moim kanale. Ósemka jest dla mnie liczbą ważną, szczęśliwą. Podobno sama jestem ósemką, no takiego trochę latania na miotle. Więc pomyślałam sobie, kupię sobie coś takiego większego, bo zwykle kupuję okazję po prostu, albo rzeczy, które w mojej opinii no, należałoby opisać, bo dużo ludzi o nich mówi, dużo ludzi o nich wie. No ale tym razem pomyślałam sobie, kupię sobie coś, co powiedzmy nie kupiłabym na pewno. No więc karta ma regulamin, dopiero później znalazłam w internecie, można przez internet sprawdzić jej zawartość. Pani zakupów, bo można przez internet też tą kartą się posługiwać, ale jednej rzeczy nie wiem, mianowicie w regulaminie, który nie jest jakiś taki szczególnie obszerny, jest informacja, że karta się nie rabatuje, czy nie podlega rabatowaniu. O, chyba jest takie sformułowanie, więc dopiero zakupy przede mną. Także tak wygląda karta. Wiem, że inne Rossmann też ma, myślę, że wiele sklepów ma, nawet sklepy muzyczne, także naprawdę świetna rzecz. Nie pomyślałam sobie, że to jest dla mnie taka frajda, bo tak dostać flakon oczywiście jest bardzo miło, ale dostać możliwość wyboru, pozastanawiać się. Kiedy się płaci własnymi pieniędzmi, człowiek zawsze szuka taniej, taniej. A tu niestety muszę całą wykorzystać i taki dylemat, czy kupić dwa, powiedzmy, produkty, czy kupić jeden. Pani mi proponowała pielęgnację, pewnie bardzo słusznie, bo ja już powinnam o tym myśleć. Ale niestety jestem uzależniona od perfum, więc będą perfumy na pewno. I taka prośba do Was. Piszcie, podpowiedzcie mi. Ja już mam pewne wyobrażenie tego, jakie to powinny być perfumy. One są bardzo symboliczne i pewnie będą te, ale może pod wpływem Waszych głosów zmienię zdanie. Czy kupić zapach historyczny, czy kupić nowość, czy kupić taki, powiedzmy, wielki hit, jakiś taki z tych droższych. Diora na przykład, Chanel.
Bo one są tak z reguły flakony 100-200 zł droższe od powiedzmy przeciętnego, więc jednym słowem za ten jeden flakon można mieć dwa. No jak się prowadzi kanał, no to dwa flakony, to teoretycznie dwa filmy, dwie recenzje. Także tak wygląda karta, ładnie zapakowana, świetna rzecz. Piszcie, czy mieliście, czy używaliście, czy są jakieś słabe punkty tego typu kart. Właśnie znalazłam taką informację, że aha, ona nie ma daty ważności, ale trzeba pilnować, żeby jej nie zniszczyć, więc jakbyście ją wyjęli i trzymali tak solo w portfelu, no mogłaby się zużyć. Więc ja po prostu, żeby nie zgubić, żeby nie zniszczyć, wydam ją, myślę, że w ciągu najbliższych kilku dni. A wy piszcie, co byście mi radzili. Dwie rzeczy. Czy kupić, pierwsza rzecz, czy kupić flakon na rocznicę, czy kupić po prostu dla siebie do recenzji, czy kupić dwa, czy kupić jeden droższy. A jak droższy, to jaki? Możecie podawać konkretne nazwy. Na razie ile jest na tej karcie, to zachowam dla siebie, bo jak już kupię te perfumy, realizując tą kartę, chyba to zrobię przez internet, bo właśnie wydaje mi się, że w internecie są inne ceny. To, co mnie interesuje, jest w cenie regularnej 505 zł, a w internecie jest o 100 zł taniej, także tam jest jakiś rabat rzeczywiście na te dwudziestolecie chyba Douglasa. Także zobaczę, spróbuję kupić. Jak kupię, to dobrze, nie kupię, to już nie wiem, bo można ten produkt, można tą kartę wykorzystywać w ten sposób, że możecie po prostu kupić coś dzisiaj za połowę zawartości, jakąś część zawartości tego, co tam jest finansowo. Chyba ją można doładowywać. Nie znam takich szczegółów, pierwszy raz po prostu korzystam. Także no jestem ciekawa, jak to pójdzie. No i podpowiadajcie, bo być może będzie tak, że rzeczywiście nie będę mogła, jak już będę wpisywała te wszystkie dane przy kupowaniu przez internet, to może mi ten rabat rzeczywiście nie zostanie uwzględniony. To chyba wtedy zrezygnuję. Nie wiem, nie wiem. Biję się z myślami. Jeśli macie jakieś podpowiedzi, na co powinnam zwrócić uwagę, dajcie znać. Planuję po prostu zrobić prezent niepraktyczny, prezent dla siebie, prezent zacny. Także gotowa jestem dorzucić, bez problemu. No. A jak już kupię te perfumy, o których myślę, to Wam powiem dlaczego. Jak ich nie kupię, to też Wam powiem, dlaczego chciałam kupić i dlaczego nie kupiłam. To byłoby na tyle mojej opowieści o karcie. Mam nadzieję, że Was nie zanudziła. Jeśli macie swoje doświadczenia z tą kartą albo w ogóle z kartami, to dajcie znać. Jestem ciekawa Waszych historii. Moja się dopiero pisze. Wszystkiego pachnącego, pa pa!